Spotykamy się dzisiaj w Solcu Kujawskim, gdzie można powiedzieć, że w takim naszym miejscu, gdzie kadry wojewódzkie chłopców rozgrywają swoje mecze. Dziś będą rywalizowały z Pomorskim Związkiem Piłki Nożnej. O godzinie 11 rozpoczniemy rywalizację w młodszej kadrze rocznika 2010 młodszych chłopaków. O godzinie 13 będzie rywalizowała starsza reprezentacja. W tym młodszym przypadku reprezentacji zwycięstwo dość znacznie nas może przybliżyć do awansu do finału A o Mistrzostwo Polski. Jeśli chodzi o sytuację naszej starszej kadry, zwycięstwo może pozwolić na to, że będziemy ponownie myśleć o tym, by właśnie w finale A się pojawić.
No na pewno czujemy duży niedosyt po tym meczu, bo gdzieś takie nasze odczucia są, zwłaszcza po pierwszej połowie, że dużo sytuacji sobie stworzyliśmy. Mieliśmy słupek, dwie jeszcze bardzo dobre sytuacje, które nie wykorzystaliśmy. Także do przerwy 0-0. Gdzieś ten plan, który sobie nakreśliliśmy przed meczem, chłopcy bardzo dobrze realizowali. Brakowało w tej pierwszej połowie postawienia kropki nad i. W drugiej połowie no, taka przypadkowa bramka, przegrywaliśmy 1-0, gdzieś do końca cały czas wierzyliśmy w to, że się uda wygrać, goniliśmy ten wynik, no ale niestety no, nie udało się zdobyć bramki i ostatecznie przegrywamy 1-0. Następny mecz rozegramy z Podlaskim Związkiem Piłki Nożnej za miesiąc, także mamy trochę czasu, żeby przyjrzeć się chłopakom. Będzie to bardzo ważny mecz w kontekście awansu do finałów A. Także czekamy też na wynik drugiego meczu Olsztyna z Białymstokiem i wtedy gdzieś będziemy mogli analizować tabelę i zobaczyć, jak to ostatecznie będzie wyglądało.
Ja tu bym chciał jakby pochwalić zawodników za zaangażowanie. No jakby ten mecz był trudny pod względem na pewno mentalnym, bo w każdym dobrym momencie, w którym my mieliśmy i tworzyliśmy sytuację, przeciwnik strzelał bramki, więc na pewno nie było łatwo grać w drugiej połowie. No a jakby do ostatniej minuty walczyliśmy, co było na pewno dużym wyzwaniem. Następny wyjazd to jest mecz z Białymstokiem. No i na pewno pojedziemy po to, żeby wygrać ten mecz.